Dzień dobry. Jesteśmy na przedostatniej eliminacji rajdowych Mistrzostw Polski Zachodniej, Bytowska Gońba. Jest z nami znany już człowiek Maruda.
Jezus Maria.
I mamy zupełnie nowy samochód, nową pilotkę, nowe opony, nowy zawias, wszystko nowe, dobrze, że stare trasy, bo mogliście je oglądać w 2019, jak lataliśmy szczuranem.
Zgryźliwego tetryka za kierownicą.
Słucham, przepraszam.
Zgryźliwego tetryka za kierownicą.
Ciesz się, że masz uwagę chociaż w internetach. Dziękuję. Stresujesz się?
Troszkę.
Troszkę? No ja też tak troszkę, ale wiesz, trzeba tak zrobić dobrą minę do złej gry. A jak Mazdę skończyliśmy, jakie były przygotowania, jak wesoło było po drodze, no to flashbacki i oglądajcie. No dobra, zapytujecie się na pewno, co ja tutaj robię, przecież zawieszenie wymieniałem w tym samochodzie. Tak, zgadza się, ale Bilsteiny B6, które włożyłem, były już chyba po prostu zdyrane życiem, takie wypierdziane, bym powiedział wprost, bo auto, zwłaszcza tył, miał tendencję do takiego bujania. Na treningu w Rusocinie to było fajnie widać, kiedy normalnie dupka mi się odklejała. No nie jest to przyjemne, a w rajdach bardzo niebezpieczne. Gumienie mamy, prawie całe.
Czwarta.
Czwarta, ale nie nad ranem na szczęście, jak to tej piosence. Z przodu będą Toyo Proxesy R88, a z tyłu będzie Extreme. W mieszance nie, średniej, to będzie w średniej mieszance. A na deszcz ciężko było 17 znaleźć w tym rozmiarze, więc będą z Racesporty Uniroyale. Zobaczymy. No zupełnie inaczej na pewno auto się będzie prowadziło, trzeba nauczyć się tego samochodu, nauczyć się w ogóle jakie ustawić ciśnienia, jak dobierać opony, no to wszystko jest przede mną.
Jeździć się, kurwa.
Co?
Jeździć się naucz. Już wymyślał ciśnienie.
No jeździć mam się nauczyć.
Ciśnienie, opony.
A jeszcze parę rzeczy jest do zrobienia. Na szczęście dzisiaj nie jest dzień przed rajdem, bo dzień przed rajdem będę miał urodziny dzieciaków. I to dopiero będzie wesołe, jak się okaże, że będę musiał jeszcze po urodzinach jechać tutaj i coś skręcać.
Michał, zrobisz?
Tak, zrobi, zrobi.
Uja, też mam dziecko.
Ale twoje wtedy nie ma urodzin, bo jest bęk. Jest środa. Został jeszcze czwartek i piątek nie za bardzo, bo tak jak mówiłem, mam urodziny dzieci, więc generalnie jutro tylko zostało na dalsze poprawki, ale. Co trzeba zrobić? Już częściowo montuję Otuliny, o, zobaczcie, to dlatego, że jest to wymagane. Kontakt kasku z taką rurą w momencie dachowania nie jest zbyt polecaną opcją kontaktu, więc otulinami to trzeba wyłożyć. Mam za mało otulin ze Szczurana, więc jeszcze dokupiłem. To zaraz będzie przymontowane. Ogarnąłem temat interkomu. Wszystko działa, kabelki są wyprowadzone, mamy trochę zapasu kablowego, więc powinno być fajnie. Działa zapalniczka, gniazdo USB, więc będzie można telefon podładować w czasie jazdy. Reszta też działa, gdzieś mi wpieprzyło atrapę gałeczki od radia, ale to postaram się zaraz znaleźć. Także z takich tutaj pierdół w miarę to chodzi. Jeszcze osłonię tutaj stacyjkę, po co mają te kable wisieć, zawsze to nogą idzie trafić, coś zrobić, ała. No i tak, zawieszenie jest przełożone, jeszcze sprawdzę, czy wszystko skręcone i trzeba będzie pojechać na geometrię i zbieżność, żeby go poustawiać. Na tych oponach muszę się przejechać, zobaczyć w ogóle jak się to tam wszystko klei, no i się modlić o dobrą aurę pogodową, bo w deszczu tym samochodem po raz pierwszy, powiem Wam szczerze, no taką troszeczkę tremę będę miał. Niestety. Ale zobaczymy. Okej, mały update sytuacyjny. Zabawa z płytą. Z płytą pod silnik. To jest oryginalna plastikowa osłona, że jest lekko zdezelowana. A to jest płyta gdzieś tam chyba stara szczura nowa. To jest oryginalna osłonka miski, zobaczcie jak to wygląda. Więc zrobimy w ten sposób, że zaraz sobie odznaczę otwory, przewiercę. I nie będzie to ciągnięte do przodu zupełnie do zderzaka. Po co masę robić? Zrobimy taką tylko tutaj płozę. Chodzi o to, że jeżeli byśmy gdzieś na kolejnie coś trafili, to po prostu mamy na to wskoczyć. Samochód musi przelecieć, prześlizgnąć się, no bo i tak bez sensu, nie wiem, tutaj jakieś wąsy robić. Masa, masa. W tym samochodzie masa to jest najważniejsza rzecz, więc będziemy redukować ją gdzie się da. Przy okazji mówię, jak się złapie tu, oryginalne punkty mocowań tu, tu, tu i tu, to ona sama tutaj się utrzyma. No ona jest tak troszkę wyprofilowana, więc nie powinno być źle. Pam, pram, pam, pam. Żeby nie było. <laughs> Za 20 11. Dobra, płyta w miarę już tam wisi. Nie jest tak, jakbym idealnie chciał, bo zobaczcie, jak ładnie te śruby się schowały mocujące główne. Ale niestety tutaj są inne gwinty i musiałem znaleźć inne śruby, a takich fajnych małych piąteczek, które ładnie by się schowały, to są za krótkie, bo tam trzeba trochę mięcha, więc na razie poszedłem na zaplecze i z archiwum X wykopałem tam jedną śrubę, która jest na tyle długa, że trzyma, ale podjadę myślę do jakiegoś metalowego i po prostu dobiorę takie dwie dłuższe i tam się wkręci tyle. Płyta będzie, mówię, miała na zasadzie takiej być płozy ślizgowej, ona nie będzie jakoś za specjalnie tutaj Zmieniała masy, nie będzie dociążała przodu, bo tego nie chcemy. Jeszcze myślę, że może to jakoś plastikiem po prostu połączyć na sztukę, żeby powietrze, które wpada tutaj gdzieś, jednak szło w kierunku chłodnicy, żeby nie było strat, jeśli chodzi o chłodzenie silnika, bo o ile w zimie, no to tam olać, a już pora jest fajna, to jednak to auto mam zamiar też ujeżdżać w lecie, no to może być z tym problem, bo te Mazdy lubią się jednak grzać. Zwłaszcza, że chłodnica do najnowszych też nie należy, więc wydajnościowo nie jest idealnie. No nic. No dzisiaj koniec. Kolejny update. Koło zapasowe. Udało się je zmieścić. Tak, w tym mega wielkim bagażniku trzeba było tamtą tutaj blachę trochę podgiąć, ustawić je pod kątem, pasami złapać i generalnie w szczuranie woziłem 4 koła, nie było problemu. Tutaj jedno zamontować jest naprawdę wyczyn. No i jeszcze dzisiaj będę montował najbardziej chyba rajdowe elementy, czyli zapinki. Zapinki na tylną klapę z tego względu, żeby pozbyć się zamka. Zobaczcie, jak on tutaj będzie blokował przy wyciąganiu ewentualnie koła. Przy wsadzaniu też był dramat, to tam się człowiek wygina, żeby zamontować, więc to jest niepotrzebne. Poza tym elektryczne, wiadomo, może się zepsuć i teraz, no nie. Zapinki będą znacznie bardziej praktyczne, bezpieczniejsze i o wiele łatwiej później będzie można demontować koło. Jeszcze zamontować hak, trójkąt, jakieś parę pierdół i auto wymyć. Ready. A wczoraj sobie pojeździłem trochę tak, no. Fajne jest. A jesteśmy na BK, czyli badaniu kontrolnym przed rajdem. Mazda jest otwarta, sędziowie techniczni sprawdzają wyposażenie bezpieczeństwa, sprawdzają wyposażenie podstawowe, jak światła, klakson i takie tam rzeczy. Oraz typowo właśnie rajdowe, też nasze kaski, kombinezony i inne rzeczy. No nic.
Robił chamie jeden.
Nie, nie robię relacje. Nic. Jesteśmy dobrze już napici.
Po kolacji.
Po kolacji, tak. I dokręcamy fotel, bo się okazało, że coś tam jest luźne. Takie drobne tam.
Jakiś dzban nie dokręcił.
Dzban nie dokręca. Jose Arcadio Morales.
Pisarz eseista. Hiszpański.
A Michał dzielnie walczy. Zobacz, jaki ma miecz Jedi.
Benz.
Jakaś nowa frakcja, ani zielony, kurwa, ani czerwony, ani niebieski.
Mhm.
Ale schudłem, tak?
No schód, schód.
5, 4, 3, 2, 1. Ogień bliżej lewej. 150 prawy 1 do prawy łuk. Do prawy łuk.
60 szczyt. Za szczytem ogień z uwagą. Ogień z uwagą. 100 prawy 2. Z uwagą. Nie tnij, do lewy 2 śmiało. 50, lewy 2. Do prawy 2 plus. 50, lewy 2 śmiało. 30 prawy 3. Do prawy 3. Prawy 3, do prawy 3. 100, lewy 3, nie tnij. Do prawy 2. Do prawy 2. 150 prawy 2. Uwaga syf. Uwaga syf. 150 prawy. Lewy 3, nie tnij. 30 prawy 2. Czekaj. Lewy 3, uwaga, śmiało na wyjściu. Do prawy 4. Do lewy 4. Tutaj, dobra, prawy 5 długi. Tak. Tu będzie prawy 5 długi. Do lewy 2. 50 prawy 3. Śmiało do lewy 3. Pojebało mi się. Prawy 3. Do lewy 3 śmiało. I teraz 80 prawy 3, uwaga, syf. Dobra, 200 szykana na szczycie. Od lewej. Ogień prawy 4. Do lewy 4. Do prawy 3 plus. 3, o Jezus, z uwagą. Lewy 4. Będzie. Już jest meta, nie wiem, kurwa.
No zapomnieliśmy się.
Czy nie wiesz co, ja po prostu nie widzę drogi i kurwa... Nie.
Czekamy na ciśnienie koła.
Aj.
Nie to mam ciśnienie.
Jest. Pierwsza pętla za nami, słuchajcie. Maździocha petarda, mimo że jak widzieliście sami, pół odcinka <laughs> pierwszego leciałem bez prawidłowego opisu, trochę tylko na to, co widzę. To i tak czasy, które wykręcamy, są bardzo, bardzo zadowalające. Oby tak dalej.
5, 4, 3, 2, 1, go. Lewy ogień. 30 prawy, 3 nie tnij. Do 20 lewy 2 plus. Do prawy 3. 50 lewy 3. Prawy 3. 100 prawy 4. Do lewy 3, śmiało ogień, uwaga wyrypy. Do lewy 3, śmiało ogień, uwaga wyrypy. Tutaj 80 prawy 3. 50 lewy 3 wyrypy. Lewy 3 wyrypy. 30 prawy 4. 30 lewy 4. Do 20 prawy 3 plus. Do prawy 4. Dobra. 50 lewy 2 plus. Nie tnij, zacieśnia. 80 prawy 4. 50 prawy 3 plus wyrypy. Do 30 lewy 3 plus śmiało. Do 30 lewy 3 plus śmiało. Dobra, uwaga, 20 szykana podwójna po prawej. 40 prawy 3 plus śmiało. 70, uwaga, prawy 4 dziura. Prawy 4 dziura. 50 lewy 4 plus. Do 50 lewy 4 wyrypy. 50 prawy 4 plus. 150 będzie szykana podwójna od lewej. Szykana podwójna od lewej. Lewy 4 śmiało. 120 prawy 4 śmiało podbija. 70 lewy 3. 150 opa 30 prawy 2 plus z uwagą. Prawy 2 plus z uwagą. Do lewy 4 śmiało. 50 prawy 4 śmiało. 200. Prawy 4 Śmiało 200 prosto. Mega. A tu w ogóle nie ma ten, znaczka nie mam.
Znaczka. Cześć, jak widzieliście, druga pętla już za nami, więc jest dobrze. Nadal jedziemy. Auto cudownie. Słuchajcie, to jest seryjny samochód nadal. Seryjny. No okej, opony są trochę lepsze, ale mamy seryjne hamulce, seryjne zawieszenie, bo to jest akcesoryjny Bilstein B6, żadna tam wydumka B12, B14. Mamy seryjne heble, silnik jest prawie seryjny oprócz tamtej drobnej modyfikacji i jesteśmy na razie drudzy w klasie. No jest duża szansa, że to utrzymamy, jak nie będzie żadnego błędu. Więc piknie. Naprawdę. Ajajajajaj. Teraz chwilę na siku, czegoś się napić. A jeszcze szybę muszę przetrzeć, bo coś jest brudna. A warto wszystko dobrze widzieć.
5, 4, 3, 2, 1, go! Lewy ogień! 30, prawy 3 nie tnij. 30, prawy 3 nie tnij. 20, lewy 2 plus. Lewy 2 plus, do prawy 3. Do prawy 3, 50, lewy 3. 50, lewy 3. 100, prawy 4. Do lewy 3 śmiało, ogień, uwaga, wyrypy. 80, prawy 3. 50, lewy 3 wyrypy. Lewy 3 wyrypy. 30, prawy 4. 30, prawy 4. 30, lewy 4. 20, prawy 3 plus. Prawy 3 plus. Do prawy 4. 50, lewy 2 plus. Nie tnij, zacieśnia. Nie tnij, zacieśnia. 80, prawy 4. 50, prawy 3 plus wyrypy. Do 30, lewy 3 plus, śmiało. 30, lewy 3 plus, śmiało. 120, szukana pojedyncza od prawej. Pojedyncza od prawej. 40, prawy 3 plus, śmiało. 70, uwaga, prawy 4, dziura. 50, lewy 4 plus, do 50, lewy 4 wyrypy.
50 prawy 4 plus. I 150 będzie szykana podwójna od lewej. Lewy 4 śmiało. 120, prawy 4 śmiało podbija. Prawy 4 śmiało podbija, 70 lewy 3. 150 kopa, 30 prawy 2 plus z uwagą. Lewy 4 śmiało, 50 prawy 4 śmiało. 200 prostuj, metalowna. 5, 4, 3, 2, 1, go. 60 prawy 2 nie tnij. Do lewy 2 na mostek ślisko. Do prawy 3. Do lewy 90. 30 beczka od prawej wąsko. No dawaj. Teraz do góry w lewo. Wjazd w prawo. Prawy 1. Czekaj, do lewy 2 plus. 50 w lewo na parking.
Mam niezagrzane opony, chyba nie przywrócę.
No. 60. Lewo 90. Pachołki z prawej. Nawrót. 50 pachołki z lewej. Może być wcinka. Dobra. W prawo na drogę. 60 prawy 2 plus. Do lewy 1. Na beczkę z prawej. W lewo wracamy do góry. Ogień. 100 lewo 90 do hotelu. Uwaga, krawężnik.
Lewo. Dobra, i teraz czekaj, bo tam w prawo gdzieś będzie zaraz meta stop. Czekaj, czekaj. W prawo jest droga, tu jest stop, dobra.
No i mamy skończone. Ale kurde, nie kleiły mi przód, widziałaś?
Działam.
Strasznie, no.
Witamy.
I tak jest dobrze.
Nie przeciwnego, czyli taką malutką Mazdę MX-5. Jedzie w klasie RWD.
No właśnie, tak jak tutaj wspomniał dyrektor rajdu Maciej Raczewski, Mazda świetnie i bezawaryjnie zaprezentowała się w swoim dziewiczym starcie w rajdowych Mistrzostwach Polski Zachodniej. Oczywiście są pewne rzeczy, które wiemy, że wymagają poprawy, tak jak chociażby wbijanie biegu przy zagrzanej skrzyni, ale to naprawdę są detale marginalne. Z tego miejsca też bardzo chciałbym podziękować Monice, która usiadła na prawy fotel pilota. Oczywiście na początku mieliśmy drobne problemy z komunikacją, ale wiadomo, wszyscy się muszą dotrzeć. A już w najbliższym czasie rajd Wilka, czyli bardzo kręte i jeszcze bardziej dziurawe odcinki w okolicach miejscowości Łobez, więc mamy co robić i do czego się przygotowywać, a Wy, mam nadzieję, oglądniecie następną relację. I tylko z tego miejsca troszeczkę żal, że...
Także nie będziemy mieli strzelającego i zionącego ogniem kiosku rajdowego w tym roku na trasie.
No właśnie, kariera rajdowego kiosku zakończyła się definitywnie. Szczuran poszedł w inne ręce i będzie jeździł w zupełnie innej dyscyplinie. Ale to już inna historia. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczyska.